Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających, dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. U mnie, jak widzicie, zima na całego. Powiem Wam, że nie mogę się przyzwyczaić. Zawsze mam problem z tym, jak przyjdzie pierwszy czas zimy, nie mogę się przyzwyczaić w początku, a później, jak już trochę pobędzie, to nie zwracam za bardzo na to uwagi i mi nie przeszkadza. A widzicie, ja sobie tak mam rękawiczki. Jestem dosłownie o taki kawałeczek od lasu, jak sami widzicie. Także stąd te liski sobie chodzą. Ale jak na razie szkód żadnych nie ma. Jak widzicie, śnieżek sobie pruszy, raz większy, raz mniejszy. Także nadal u mnie zima trwa. Już się przyzwyczaiłam. Uwielbiam tutaj przyjść, popatrzeć na ten widok. Zwłaszcza tam, ten las. Piękny. Teraz taki ośnieżony jeszcze. Tam też jest ładnie. Zobaczcie. Ja wam powiększyłam. O, to jest ta sosenka, do której chodziłam po ten, po gałązki. Ładnie, prawda? O, zwłaszcza tam. Ten las ośnieżony. No tak jak widzicie, ja mieszkam prawie pod samym lasem, dlatego no cóż, nie ma się dziwić, że zwierzątka sobie tutaj przychodzą. I bażanciki też latają, teraz ich nie ma. Wczoraj tutaj blisko, gdzie jest ta, te, te, tutaj sosenki się zaczynają. Biegały sobie w grupce, chyba czwórka ich była. Trzy koguciki i kurka. No pewnie lis przyszedł sobie na te bażanciki bardziej niż na moje króliki. A u mnie, u królików, no nic. Nadal jest bałagan, muszę sobie zbić jakąś, bałagan mówię, <laughs> zapchane. Muszę zbić sobie jakąś prowizoryczną klatkę, żeby je rozdzielić. <coughs> Znaczy rozdzielić, żeby no samiczki sobie więcej może zakocić i upchnąć. Jeszcze im nie dawałam śniadania. Na termometrze mamy minus pięć, także nie jest źle. Nie dawałam im jeszcze śniadania, bo stwierdziłam, że najpierw się nagram, bo tak mi w sumie lepiej, bo jakoś tak bardziej chętne są do pokazywania się przed śniadaniem niż po śniadaniu. Nie, co wam muszę powiedzieć? No mam przykre wieści. Stąd, zaraz złapę ostrość, postaram się. Stąd niestety odpadła mi samiczka, a właściwie o, taka jak ten. I to się stało dzisiaj rano. Nie wiem, co się stało, ale zobaczcie, <laughs> chyba się ganiały w nocy, bo rozwaliły mi paśnik. Będzie trzeba go zdjąć i nic z tego nie zrobię. Trzeba będzie go zdjąć. No niestety tak już bywa u maluchów. One będą miały w sumie Dwa miesiące w następnym tygodniu, a w sumie to już mają, ale są bardzo małe. Także zobaczę, może je przytrzymam do końca grudnia, albo wystawię wcześniej i zobaczymy, jak to będzie, jak one pójdą, bo nie wiem, czy będą się dobrze sprzedawać, także zobaczymy sobie tutaj. No i te maluchy, zastanawiałam się, czy lepiej nie będzie ich rozdzielić. No i wtedy by mi się przydała ta klatka. W sumie maluchy zostawiłabym tutaj i zabrałabym mamę, no bo jak one są duże. Znaczy one są duże, są wiekowe, ale zobaczymy, może jeszcze sobie zostaną. Nie wiem, może tutaj coś poszło nie tak. Jak się ganiały i rozwaliły ten paśnik, no to może. Ale wiecie, to jeszcze był ten okres przerzedzania się. Zobaczymy, jak będzie reszta. Ale myślę, że o właśnie, powinno być już dobrze. A co wam miałam powiedzieć? E, nie wiem, czy będę jeszcze z tych zostawiać maluchów coś, czy po prostu wszystkie sprzedam. Na razie nie wiem i nie mam klatek, więc prawdopodobnie być możliwe, że wszystkie pójdą na sprzedaż, ale to jeszcze dam sobie dwa trzy dni, żeby pomyśleć i dopiero. Tą pannę, jak wiecie, będziecie widzieli na filmiku, ona została dopuszczona, więc będziemy u niej czekać na wykot. Zobaczcie, jaką ruję ma samica. Widzicie to? Tą ruję. Muszę ją złapać. Przytrzymać chwilę. O, dobra. No. I Smerfik jaki zadowolony. Myślałam, że on będzie spokojny, a on ją podgryza. Ciekawe, jakie młode z tej pary wyjdą. Zobaczcie, jak maruje, jak się kładzie do samca. Widzicie to? Tylko że tak mu weszło, że ciężko mu cokolwiek zrobić. No to już mamy trzeci raz. Teraz dopuszczę sobie kalifornijskie. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. No samiczka pokazywała, że maruje, więc zobaczymy. <laughs> Samica. Samica gania samca, czyli ruja jest. O tamto to, to, to jest samica, to jest samiec. Samiczka, powiem wam, że po wykocie i tak mi podrosła. Mimo tego, że się mówi, że nie rosną, ale samiczka mi podrosła. Dlatego nie zawsze jest to faktem, że <laughs> że samica poczek, że samica nie urośnie. O, proszę bardzo.
Jak ładnie? Raz. Jeszcze dwa razy. Dwa, ale ten to taki sobie. Śnieżka też została dopuszczona. Też będziemy czekać na wykot. Zobaczymy, czy ona się zakoci. Ona jest ładna, duża. Lubię tego króliczka. <laughs> Kocham ją. Zresztą wszystkie lubię. Nie ma tak, żebym któregoś nie lubiła. Nawet jakby mnie użarł. No to znając życie, jakby mnie użarł, to nie wiem. Ale jakby był taki wredny, że ciągle niszczyłby młode, to pewnie znając życie poszedłby do kolegi na pasztet. Te bąble trzeba rozdzielić. Też najwyższy czas już na rozdzielenie, bo jest ich za dużo, chociaż po dwie bym rozdzieliła, dlatego przydałaby mi się ta klatka, tylko że wyjęłabym je z tej klatki, przełożyła po dwie do mniejszej, a tutaj zostawiłabym sobie może na tą czarną albo na białą pod wykot. Bo jak widzicie, te mają ruje, no one by się zdałoby je dopuścić, ale jeszcze są przymałe. Jak możecie zobaczyć, to do tej samiczki, chociaż ona jest większa niż nowozelandzkie białe, także to ten różnie. Ale tak, ta jest za mała jeszcze po srokaczu, ona jest za mała. Moim zdaniem te, te wszystkie trzy jeszcze są za małe, nawet kalifornijska, ona jest jeszcze przymała. Także zobacz, <laughs> zobaczcie. Widzicie to? Jaką mają ruję. Najlepiej by było je rozdzielić. Chociażby na razie po dwie. O, także te pulpety muszą sobie do lutego podrosnąć, do stycznia. Zobaczę, prawdopodobnie w styczeń, luty będę chciała je dopuścić, także muszę je podkarmić dobrze, porządnie. Nie, śmieję się, muszą podrosnąć po prostu, żeby były, dość, że wagowo, to gabarytowo, żeby im nie zrobić krzywdy, bo to nie miałoby żadnego sensu, a tylko by cierpiały. Także tej czekamy na wykot. Rozdam im śniadanko, oczywiście tutaj będę musiała też wyczyścić. No mam nadzieję, że teraz będzie roztop, to po prostu im wyczyszczę, żeby zgarnąć sobie to wszystko. Nie gryź kawaler tego, żeby wyczyścić sobie do końca. No szkoda, bo z tych akurat myślałam, że sobie samiczkę zostawię, ale został mi tutaj samczyk. Także samiczka, no niestety mi padła. Dobra, to będzie tyle na dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście, jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i czekamy na wykoty. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!